Co wybieramy? Wschód czy południe?
Gdzie, babu?
Tu jestem! Ej, wcześnie się tu robi ciemno! Która godzina? O, mamciu, teleportacja jest trudna!
Tak, y, zwłaszcza do wymówienia.
Wszystko nam jedno, wschód czy południe. Teraz nie mamy nic do roboty.
O, coś czuję, że nie do końca masz rację, Cory.
Dostałem wiadomość od Hadżiego, pana wszystkich dżinów.
Co to za wiadomość?
Mamy się udać do Persji.
Do Persji?
A gdzie ta Persja?
Obecnie nazywa się Iran.
Jest tam książę o imieniu Abin, który jest pra, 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 pra... Ile już było tych pra?
Trzynaście.
Nie, nie, dwanaście, dwanaście.
O, pra, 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 prawnukiem starego, starego, starego...
Babu!
No dobrze, już dobrze. Był bardzo starym przyjacielem i Hadżi chciałby, żebyś pomogła jego pra, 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 pra...
Nieważne, dość, babu. Już wszystko zrozumiałam.
To chyba już po naszej wycieczce.
O nie!
Ej, chwileczkę. Jeannie, wszyscy udajmy się do Persji.
No tak! Och, jesteś genialny, panie! Czemu ja na to nie wpadłam? To będzie cudowna podróż.
Słyszysz, Jadal?
Słyszę, panie.
Wielki Hadżi wysyła te namiastki dżinów przeciwko tobie.
Hadżi? To on uwięził mnie w tej butelce dziesięć tysięcy lat temu.
Nadeszła pora twojej zemsty, dżinie. Jadal, powitajmy ich w pałacu tak jak należy.
Gotowi?
Gotowi!
Jabu babu!